Czy myślę, że kiedyś nasza współpraca się skończy z Zuzią? Tak, myślę, że kiedyś się skończy. No, chyba nic nie może wiecznie trwać, jak w tej piosence. E, więc, <laughs> więc kiedyś się to na pewno skończy, ale mam nadzieję, że nie szybko, bo, bo fajnie jest jak jest. Myślę, że też jej się tak super rozkręciła ta mm, kariera, że no naprawdę miło jest patrzeć na to z boku i być e, tak w środku gdzieś tam tego całego zamieszania. E, więc naprawdę mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej. E, no, mam nadzieję, że Zuzia będzie nadal zadowolona z mojej pracy, z mojej, z, z Klary, tak? I, i z innych osób. E, zresztą no, już długo pracujemy i jakoś tak nie było narzekań, więc, więc mam nadzieję, że się sprawdzamy. E, jaka jest moja ulubiona piosenka Zuzi? Hip hip hura chyba. <laughs> Jakoś tak zawsze jest dla mnie taka sentymentalna. Bardzo lubię jej tekst, utożsamiam się z nim, utożsamiam się z nim i, i tak, i lubię.